Siema, ja siedzę i montuję dla Was kolejny film, a tymczasem pokażę Wam nową promocję, która wlatuje do nas na sklep. Na pewno kojarzycie w sieci promocję kup dwa kołowrotki w cenie jednego z Savage Geara i z Prologica, także u nas też ta promocja wskakuje, możecie się zaopatrzyć u nas, jeżeli lubicie nasz sklep. Ale to nie wszystko, także patrzcie, co dla Was przygotowaliśmy. Wchodzicie sobie w zakładkę Miętus, myślę, że już macie. I tutaj jest zakładka promocje, którą klikacie i wszystko się ładnie wyświetla. Także to jest wszystko to, co przygotowaliśmy dla Was. Namiot z Prologica plus łóżko, mata plus podbierak, centralki plus rodpod i łóżko plus śpiwór. Także można kupić dwie rzeczy w cenie jednej, także myślę, że śmiało. No i tutaj też kołowrotki, wszystkie są rozpisane, które są promocyjne. Także zachęcam do zakupu. Standardowe S G osiem, S G sześć, S G cztery, no i tak samo z Prologica, no jest trochę tego, także można sobie śmiało tutaj przeglądać Prologica. No myślę, że fajnie kupić sobie może jakiś prezent dla Was, czy dla kogoś z rodziny, jak macie już jakiś, powiedzmy, kołowrotek upatrzony, który jest spoko, no to może faktycznie się nadać. Oczywiście promocja trwa do wyczerpania zapasów, także kto pierwszy, ten lepszy, wbijajcie do nas na sklep. Także zachęcam do zakupów, na pewno fajna promocja, myślę, że śmiało można zrobić dla kogoś prezent, czy dla siebie. Na pewno coś znajdziecie, dla, co Was zainteresuje. Regulamin na stronie. pięć.